Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryja, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga rodzice, módl się za nami. Przeczyste dziewice, módl się za nami. Żywiciele Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Rodzinę, módl się za nami. Józefie, najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie, najczystszy, módl się za nami. Józefie, najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie, najważniejszy módl się za nami. Józefie, najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie, najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości. Módl się za nami. Miłośniku ubóstwa. Módl się za nami. Zorze pracujących. Módl się za nami. Ozdobu życia rodzinnego. Módl się za nami. Obiegły dzień. Módl się za nami. Odporo rodzin. Módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych módl się za nami. Na chorych módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Branku Boży, który płacisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.